Cześć, Pasieka Gromadzyń. Jestem i na pasiece pod lasem. Chociaż to jest bardziej taka moja nazwa, bo w tej chwili trzy pasieczyska są blisko pod lasem. A w Gromadzyniu to też daleko do lasu nie ma, kilkaset metrów jest duży las. Tak czy siak, no tu jest tak przeze mnie nazywane. Jak opowiadam, niektórzy kojarzą. To było to około trzydzieści rodzin produkcyjnych. W poprzednich latach zdarzało się, że trochę spadzi to przyniosły. Był taki miodek nektarowo-spadziowy. Ale teraz nie było tego widać. No chyba że po wywirowaniu będzie ciemniejszy, bo czasami tego tak na ramkach nie widać. Dopiero w słoiku. Tak czy siak. Wczoraj załatwiałem sobie miejsce na wrzos w lesie, więc no, pół dnia zeszło, bo kawałek mam do tego leśniczego, u którego to załatwiam. A dzisiaj już chcę resztę matek poizolować, tych starych lub jakichś tam słabych, w izolatorach chmary. Więc przyjechałem tutaj najpierw zajrzeć i e, następnie no w domu. W domu też e, jeszcze tego nie robiłem. Czyli będę po prostu teraz patrzył po notatkach, podnosił, wiecie, daszki po kolei i tam gdzie, o, tutaj jest matka dwa tysiące dwudziesty czwarty, to jeszcze zostanie na kolejny rok. O, tu jest dwa tysiące dwudziesty piąty, bo musiała być jakaś tutaj wymiana matki. No, więc myślę, że kilka, kilka matek. Co tu pisze? Mateczniki rojowe, sprawdzić jajka. Aha, no, to też jest młoda matka. No, także sporo mi powymieniały tych matek. Niektóre z cichej wymiany, niektóre to takie jakby rojowe, bo stara matka gdzieś poszła z rojem, wpadła gdzieś chyba w trawę, później ten rój wrócił, bo często było tak, że się nie osłabiały te rodzinki, a brakowało matki. No, a jak zauważyłem kilka razy, jak byłem na pasiece, co ten rój wychodził przy mnie, to ta matka często z przyciętym skrzydełkiem pada gdzieś w krzaki, a rój wraca, więc to jest dosyć fajna metoda. Wiem, że niektórzy tego nie używają, ja zresztą też e, nie przycinałem skrzydełek przez lata. Kiedyś kilka matek na próbę, ale jakoś tam zawsze mm, nie było problemu z tym nastrojem rojowym, udawało mi się to zapanować. A w tym roku była masakra. Takiego roku e, rojliwego to ja nigdy nie miałem. Nie wiem, no na osiemdziesiąt rodzin myślę, że mm, gdzieś jedna trzecia była w zaawansowanym nastroju rojowym. Dużo było pracy z tym e, robieniem i odkładów i, i właśnie przycinałem skrzydełka dopiero teraz na, na wiosnę e, i jakoś to wyszło, ale część rodzin no, powymieniała te matki. Z jednej strony dobrze, bo będą młode matki, nie muszę ich wymieniać samemu, a z drugiej no nie wiadomo, czy to nie są jakieś ratunkowe rojowe, które będą chciały się roić. No ja już zostawię oczywiście te, te nowe, ale jak w następnym roku będzie z nimi coś nie tak, to no to będę w notatkach pisał i w razie czego się wymieni. Tu też widzę, troszkę się przechyliły te ule, jak się trzeci korpus dało. Hmm.
No, dużo padało mm, na wiosnę i y, ziemia tutaj po prostu miękka się zrobiła i od ciężaru niektóre się poprzechylały. Będę musiał przywieźć, ciągle zapominam, mam takie panele podłogowe, którymi po prostu podłożę z tyłu i się wyrówna. Można by było podkopać, ale no zobaczę jeszcze. Dobra, także ja sobie zaglądam i e, tam gdzie są stare matki lub jest jakaś notatka, że matka słabo czerwiła, rodzina była słaba, no to mateczka do izolatora, do więzienia takiego chwilowego na dziewięć dni. No powiem wam, około dziesięciu tutaj rodzin, e, zabrałem z nich po prostu te mm, cegły, ale w kilku jest po prostu, nie ma notatki, więc ja tylko zajrzę, jak, z którego roku jest matka, bo może jest po prostu z tamtego, albo jakaś nowa, gdzieś notatkę, albo nie wiem, wywiało, albo coś, to tutaj nową po prostu wpiszę. No według tych starych matek to tu są cztery, trzy z, tam, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jedna jest nawet e, e, żółtym opalitkiem, ale możliwe, że ją po prostu same pszczoły wymieniła. Tutaj mam matka dwa tysiące dwudziesty drugi żółta. Możliwe, że tak jak na tej pasiece na faceli, że była już po prostu z cichej wymiany młoda matka i nie zdziwiłbym się, jakby tutaj tak było. Także ja sobie zrobię szybkie przeglądy, bo gorąco się robi, żeby nie siedzieć tu za długo. I następnie pojadę do domu. No chciałbym to dzisiaj zrobić, jutro niedziela, już sobie odpoczął. Od razu zobaczymy, jak z tym miodem tutaj wygląda sprawa. No pierwszy ul. No powiem wam tak, miód ogólnie jest w ramkach, ale nie są to tak napchane, wiecie, ramki. Widzicie, nawet nie sklepią pszczoły, bo one nie są pełne, ale tutaj jest dosyć, dosyć miodu. To jest wszystko e, miodem. Peł... No ja nie wiem, jak to powiedzieć, osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent ramki e, jest po wadze, tak czuję, że no na pewno więcej niż, niż połowa, nie? No, jakieś tam lekko coś sklepią, ale widać, że to nie jest tak jak w niektórych ulach, że po prostu sklepią i pewnie końcówka będzie słaba, no tu prawie nic nie ma. Także miód jest, ale no nie są to pełne, pełne mm, korpusy. Tutaj jedną wyciągnąłem, spróbowałem, to czyściutka lipa. Jest raczej bez spazi. No, ale tutaj muszę zobaczyć oczywiście do gniazda. No i zobaczymy jeszcze, czy w tym środkowym coś nazbierały. Bo mogły po prostu rozrzucać ten miód na dwa korpusy, dlatego nie jest posklepione. No jak jest za dużo miejsca, to czasem tak robią pszczoły.
No pierwsza ramka z drugiego korpusu. No jest miód tak po środku, tutaj jest pusto. Coś tam waży, nie wiem. Jedna trzecia ramki. Tutaj troszkę zasklepiły też, myślę, że gdzieś sześćdziesiąt procent ramki. Tutaj już jest czerw. No a te drugie korpusy dałem głównie ze względu na to, żeby przenosić właśnie takie ramki z czerwiem. Żeby one, żeby matki czerwiły, bo te ule burnata styropiany, no to na, na wrzos oraz na grykę pojadą. Tu zależało mi, żeby jeszcze było jedno pokolenie tej pszczoły zbieraczki, bo te, co są pszczoły na lipie jako ostatnim pożytku, o tu jedna ramka fajna, ciężka, nabita. Te, co są pszczoły na, tylko na lipie, tu też trochę cięższa, widzicie, nawet zasklepiły. Także no, gdyby miał jeden korpus, te dziesięć ramek myślę, że byłyby pełne i fajnie nabite, zasklepione. A tak, no to tutaj powiedzmy na czterech ramkach w tym, w tym drugim korpusie, czterech, pięciu ramkach jest po sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent miodu, no zależy od ramki, ta jedna to była trzydzieści procent, tu na końcu jest pusta. O, coś tu jest, a z tej strony jakoś tak mm, bynajmniej jest trochę. No, oczywiście to jest pierwszy ul, nie wiadomo jak będzie w innych, ale zaraz będę do tego też zaglądał do tych innych, więc zobaczymy, jak to tu średnio będzie wyglądać. No raczej już nie doniosą. No, z tego co widzę po lotach, nawet odkłady, a patrzcie. Cisza, spokój. Co inaczej to wyglądało jeszcze tydzień temu, jak lipa kwitła. O, znowu telefon. No powiem wam, pierwszy ul. Kurczę, i miało to tak szybko e, pójść mi, a ja teraz nie wiem, czy ja się wyrobię przed obiadem, bo już wam pokazuję. Tu są całe ramki czerwiu. Hmm. Ale gdzie to było? Chyba następna ramka. Są mateczniki. O, tutaj są już mateczniki, patrzcie. Tu jest jeden zasklepiony. I pytanie, co z matką? Tu kolejny. To tak jakby matki nie było. Jeszcze poszukam, czy są gdzieś jajeczka, no ale jeszcze na dwóch ramkach było kilka mateczników takich. Zobaczę też tu w górnym korpusie, czy matka nie była przeniesiona. Ale jak, nawet jakby była, to one nie powinny ciągnąć mateczników. No, także no niestety. Muszę tu wszystko przejrzeć, zobaczyć, czy, no, czy jest jakaś matka. Jak nie ma, no ja te mateczniki pousuwam i podam matkę z ulika weselnego w razie czego za parę dni. Ale no, wszystko dokładnie ramka po ramce muszę najpierw przejrzeć.
No powiem wam, cała ramka jeszcze jest nawet larw takich otwartych tutaj, malutkich, takich jedno, dwu, trzydniowych bym powiedział, niektóre tak jakby wręcz jednodniowe, malusieńkie, ale jajeczka żadnego nie widzę, czyli matka pewnie padła kilka dni temu. Nie zaglądałem wtedy, więc raczej nie moja wina. Wydaje mi się, że no była starsza, no żywe stworzenie, w każdej chwili może coś, coś się stać. Także no ja pousuwałem mateczniki ratunkowe i e, piszę notatkę, dzisiejszy dzień. No i myślę, że no już nie trzeba dziewięć dni czekać, ale z pięć sześć i powinno być e, bez problemu podać e, matkę, no bo nie będzie już otwartego czerwiu, że one nie przyjmą. E, bo normalnie dziewięć dni, nie? Ale to już powiedzmy od jajeczka do zasklepienia czerwiu. A tutaj jest inna sytuacja, bo po prostu nie ma jajeczek, czyli te cztery dni można odjąć. O, czyli myślę, że gdzieś w środę może tu podam matkę. No zobaczymy, jeszcze będę musiał oczywiście pozrywać mateczniki ratunkowe, bo będą, bo są świeże larwy. Ale za kilka dni, jak się już wszystkie pozrywa, nie będzie czerwiu otwartego, to podam matkę z ulika. Także no miałem wymienić, no i w sumie wymienię. Chociaż nie do końca mm, w ten sposób chciałem. No ale no nic, bywa i tak. No powiem wam, masakra. Tutaj połączyłem z odkładem. Wszędzie tu są larwy otwarte, takie podlane mleczkiem, ale jajeczek nie ma, matki nie ma, nie ciągną mateczników. Tak jakby była gdzieś matka jakaś nieunasieniona. Bo przejrzałem przed chwilą wszystkie ramki, oczywiście nigdzie jej nie widzę. No nie wiem, co jest z tą rodziną nie tak. Nie chcą przyjmować matek, same nie ciągną. Znaczy wcześniej były tu mateczniki, ale no nie było widać żadnej matki i dalej nie widać. Sprawdzałem też miodnie, czy tam gdzieś nie ma matki. No nie widać, nie wiem naprawdę. Co to za głupia, w tym sensie, że nie przyjmuje tych matek rodzina. Ona nie dość, że osłabnie, no to to i tak już wiecie. No ale niedługo będzie, zacznie się podkarmianie rozwojowe, a tu matki nie ma. Myślałem, że podam ten odkład, będzie wszystko ok, ale no mówię, nawet nie ciągną mateczników, a nie ma matki. Raczej nie ma, raczej ją zlikwidowały, no bo nigdzie nie widziałem jajeczka. No dziwi mnie to, naprawdę mnie to dziwi. Wiecie, bo tutaj nawet jeżeli by była matka nieunasieniona, ona ma cały czas możliwość unasienienia się, bo e, otwarty tutaj cały czas był koreczek, nawet jakby była w miodni. I tak samo tutaj poławiacz jest ściągnięty, więc nawet jakby była matka nieunasieniona, ona by spokojnie poleciała na lot i zaczęła czerwić. Ale od miesiąca tutaj nie było Czerwiu, prawie od początku czerwca, którego tutaj mam wpisany. Matka nieunasieniona była dwunastego czerwca, no i ona widocznie się nie unasieniła. Później dwudziestego siódmego jest brak matki. Pierwszego podałem z odkładem i wciąż no, brak matki ósmego czerwca, no prawie miesiąc. Nie wiem, naprawdę będę musiał znowu tu zaglądać za jakiś czas. Szkoda, szkoda, że nie przyjęły. No nic, dalej lecę, bo widzicie, tam szukałem, nie było, tutaj dalej nie ma i trzy ule, no właściwie dwa, bo tego jednego nie przeglądałem. Dwa ule, a ja już tutaj dużo czasu straciłem. Zobaczymy, co tutaj z tą starą matką, ale patrzcie, jak ładnie kitu tu nanosiły. Dosyć dużo. W niektórych dałem, to nic nie ma, a w niektórych, no wiecie, za tydzień prawdopodobnie po lipie już będzie leczenie, więc trzeba będzie zabrać te kratki. I za dużo tego kitu w tym roku nie pozyskam, no ale trudno. No ja w pierwszej kolejności paski daję, a jeżeli chodzi o dymianie, no to dopiero na jesień, jak już nie ma czerwiu, późną jesienią i listopad, końcówka listopada, czasem nad początek grudnia, no bo musi być tam dziesięć stopni ciepła przynajmniej, żeby ten apiwarol zadziałał. A paski, no to dajemy na jakiś miesiąc, czy półtorej, nie pamiętam już to w opisie, trzeba będzie przeczytać, czy na sześć tygodni, czy na cztery, czy na ile tam. A, bo ja też używam różnych pasków, więc też e, mieszają mi się te terminy. Zawsze po prostu przed podaniem sprawdzam, ile ma być tych pasków i jak długo w ulu. No w tym roku mam e, Biowar pięćset z amitrazą, rok temu miałem Flementynę, e, czyli Bayvarol. Ja tak co drugi rok zmieniam, aczkolwiek ten Bayvarol był rok temu bardzo drogi, ponad stówę za paczkę, więc nie wiem, czy ja będę kupował. Bo po prostu jest, no może nie dwa razy, ale o trzydzieści do czterdziestu procent droższy niż ten Biowar pięćset. No co do miodu, to widzę, że tutaj takie puste bardziej, tam troszkę więcej. Czyli to samo co tam. Nie są pełne korpusy, na pewno nie. I jak na razie żaden ul nie miał. Zresztą ja jakiś czas temu zerkałem do kilku rodzin, więc yy, no myślałem, że może doniosą, ale widzę, że nie bardzo. Nie wiem, czy ja tu nie zacznę w ogóle miodobrania, bo tam mm, w domu jeszcze latały. Nie wiem właśnie, czy jakieś późniejsze lipy, czy gdzieś jeszcze facelia kwitnie. Jest możliwe. O, tutaj ładna ramka, no ale ta, takich powinno być dziesięć, a nie, że jedna czy tam dwie, trzy w środku. No, tu ze trzy takie ramki widzę, a ta już jest prawdopodobnie, no tutaj niby jest ładnie zasklepiona, ale jest lżejsza, więc pewnie z jednej strony tylko naniosły. No, te już są lekkie, a tutaj ostatnia pusta całkowicie. No, puściutka. Tak to mniej więcej wygląda na tej pasiece.
No nie, patrzcie, nie, to nie będzie widać na nagraniu. Tu są jajeczka. Tu jest miód jajeczka. Coś czuję, że jakaś młoda matka właśnie z cichej wymiany przyniesiona została albo była wyhodowana w miodni. <laughs> Kurczę. No, jajeczka. Jakby to był czerw, to jeszcze bym powiedział, że to jest przeniesione, ale jak są jajeczka, to musi być matka. Kurczę, najgorzej jak ona poczerwiła na ramkach z miodem. No nic, no muszę przejrzeć. O ile jest to z cichej wymiany matka, no to tyle dobrze, że też nie będę musiał wymieniać, bo pszczoły same wymieniły. I z cichej wymiany są dobre matki, najlepsze. Eee, tylko no, muszę ją najpierw znaleźć i szkoda troszkę, jak gdzieś tam poczerwiła właśnie po miodzie, bo już nie zdążę tego wybrać. No bo to, wiecie, trzy tygodnie czekać na miodobranie, no to raczej nie. To już zjedzą wszystko. No nic, no trudno. Dobra, także ja przeszukuję. Widzicie, co ul to dzisiaj niespodzianka, no naprawdę. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że tu szybko godzinka pojadę do domu obiad robić. Znowu pad thaia. Ostatnio dobry mi wyszedł. Pierwszy raz robiłem, dzisiaj będę robił drugi raz. Zostało mi jeszcze składników. No więc nie wiem, czy zdążę wszystkie przejrzeć ule. No trudno. Najwyżej przyjadę dzisiaj drugi raz na pasiekę. Ale zwiewa. Dwa razy musiałem przeszukiwać wszystkie tutaj. Młode matki są bardzo płochliwe. Jeszcze jak nie mają znaczka, no to weźcie, znajdźcie. Także ja ją pomaluję, bo teraz nie chce mi się szykować opalitków. Dwa skrzydełka, młodziutka. Te stare u mnie wszystkie miały poprzycinane. No, pomalowałem ją, ale ona tutaj, o, zaraz mi zwieje. Się już odfruwa. <laughs> Złapałem ją. Dobra, do ula. Y, oczywiście na dół. Tylko muszę ten korpus tu ściągnąć, albo przez koreczek ją włożymy. Przez y, ten. Aczkolwiek ja jeszcze powiem wam. Weszła? No, dobra, się bałem, że odleci. No strasznie płochliwa. Już, już dałem ją na plaster, a ona się zaczęła unosić. Chwyciłem ją w ostatniej chwili. Ale i tak muszę zobaczyć, czy ta stara jeszcze jest w środku. Jak tak, no to te ramki z czerwiem pójdą do gniazda, a te z dołu może jakieś tam są zalane miodem. A jak tam też czerwi, bo mogą być dwie matki, tam może być ta stara cały czas. Widzicie, jest tutaj młoda.
Fajniutka, ładnie czerwi. Pięć ramek. Te są ramki wszystkie zaczerwione. Mm, no, przynajmniej jest nowa. No jeden plus. Była, widzicie, trzyletnia. To samo co na tej faceli. Nie wiem, czy widzieliście w ostatnim odcinku. Wszystkie praktycznie te matki, które miały więcej niż e, no, te trzyletnie, wszystkie pszczoły same e, wymieniły. Nie wiem jeszcze, jak u mnie tam e, w Gromadzyniu. Wiem, że była na początku roku jedna czy dwie rodziny, ale wydaje mi się, że już dawno były wymienione. Oczywiście będę to, mm, nie wiem czy dzisiaj, no dzisiaj raczej, bo e, po obiedzie postaram się tam e, na tamtym pasieczysku podziałać. No i zobaczę, ale raczej po prostu pszczoły wymieniły. Aczkolwiek, wiecie, to co, nie ma co czekać też na te ciche wymiany. No. Raczej teraz będę się starał wymieniać wszystkie te matki mm, dwuletnie, czyli z czerwonym opalitkiem. Zresztą no po to to robię, czyli te izolatory chmary tutaj przywiozłem i wymieniam, żeby już nie mieć takiej sytuacji, bo często ta matka trzyletnia, ona i tak gorzej czerwi. Słabszy ma start na wiosnę, mniej miodu jest później. Bywają rekordzistki, ale to wiecie, to będzie jedna na dziesięć albo jedna na dwadzieścia matek y, trzyletnich, że ona y, po prostu jest bardzo dobra, a reszta będzie słabsza. No takie, takie mam po prostu tutaj doświadczenie, y, takie wnioski wyciągnąłem z tych poprzednich lat. Po to kupuję te reproduktorki, żeby powymieniać. No nie mam za dużo tych mm, żółtym to już praktycznie chyba nie ma. No jeszcze mówię, jeszcze może być na tamtej pasiece jedna. Eee, ale tych czerwonych też jakoś dużo nie mam. Więc myślę, że wszystkie się uda wymienić w tym roku i nie będzie później takich sytuacji jak tutaj. A jednak, patrzcie, tu jest cała ramka, widzę jajeczek i jest stara matka. Widzicie, ona jeszcze ma jakiś tam żółty flamaster, czy, czy ten opalitek tak wytarty, że tylko z boku farba została. Matka stara, ale jeszcze cała tu ramka jest jajeczka. No, także pszczoły sobie wymienią ją. Na razie zostawiam dwie, niech sobie czerwią, to nie ma żadnego e, problemu. One wiedzą, że ta ma już słaby zapach, jest stara i tego sobie wyhodowały cichej wymiany. Ale to fajnie, jeżeli jest stara matka, to to nie jest żadna ratunkowa, tylko właśnie z cichej wymiany i powinna być yy, to dobra matka, bardzo dobra. Także wymieniły same. Nawet tej matki, no mógłbym ją zabrać, nie byłoby problemu, ale po co? Pszczoły będą wiedziały, kiedy to zrobić. Niech one dokonają wymiany, a nie ja będę tutaj brudził ręce. <laughs> Także zostawię to im, że nie było, że... No tutaj widzę węza, też jest trochę jajeczek. Węzę musiałem dać jakiś czas temu. Także no będą, przez chwilę będą dwie matki, ale one, one powinny wymienić. Jak tamta jest dorodna, fajnie czerwiła, to myślę, że jest kwestia czasu.
A mogą i dwie być, ale pszczoły zazwyczaj no same to yy, wymieniają. Na wiosnę często są dwie lub na jesień, właśnie cichy wymian, a na, a na wiosnę już jak już ten taki ruszy sezon, to pszczoły dokonują same wymiany i zostaje wtedy już jedna. Więc nie jest powiedziane, że one przed zimą wymienią, ale raczej tak, bo to jeszcze dużo do zimy, to myślę, że raczej tak będzie. Dobra, fajnie, że, że jest matka, że ma znakowałem, że, że tutaj jest wszystko w porządku. Także ja, no nie wiem, chyba zostawię już ten czerw, bo tutaj nie bardzo mam co zabrać z gniazda. Będą po prostu pięć ramek na górze. Będzie silniejsza rodzina, może na wrzos pojedzie. Także będzie więcej tej pszczoły lotnej na wrzos. Wiecie, na wrzos się wywozi koło mniej więcej na początku lipca i gdzieś tak koło dziesiątego września zabiera. Około pięciu sześciu tygodni stoją. Nie, co ja mówię. pierwszego sierpnia się wywozi na wrzos, a stoją do dziesiątego września, czyli te pięć sześć tygodni mniej więcej rok temu tak miałem. I w tym roku myślę, że będzie podobnie. No, lipiec to już mamy lipiec, to już bym musiał wieść, a jeszcze nie, nie, nie. Jeszcze lipa kończy. Ale, ale już poprawiłem się, to wiecie, o co chodzi. Zaglądam, gdzie ta nowa matka, ale ona... Zaraz zajrzę, żeby ona nie poleciała znowu do góry. Może ten koreczek zamknę, kurczę. Nie powinna, ale kto wie. No, tutaj jest mateczka czerwona, więc ja ją zabieram do izolatora chmary. Tutaj wrzucamy ją do środeczka. Wyszła, wyszła. I, i, i. No będzie, będzie, będzie na uwięzi przez dziewięć dni, a później dziewiątego dnia wymienimy. Zabrałem jedną ramkę z tego względu, że tutaj no, ktoś się tam pytał, czy one dojdą. No dojdą, bo one zawsze tutaj gdzieś sobie znajdą jakieś miejsce. Ale daję, żeby łatwiej mi było po prostu włożyć i włożyć, bo y, tu są puste ramki w miodni, więc ja sobie po prostu jedną ramkę z czerwiem przeniosę do góry, a jedną pustą ramkę zabiorę do domu z suszem. Patrzę, który tutaj jakiś tam... O, ładna węza odpracowana. A tutaj troszkę błyszczy coś miodu, więc tutaj dam po prostu w środek czerw. No widzicie, puste ramki. Tutaj jest mniej miodu niż nawet tam było. No, także ja tutaj jeszcze to poprzesuwam i w ten sposób. Tam też troszkę ścisnę właśnie, żeby ta ten izolator nie spadł. Aczkolwiek jak spadnie, nic się nie stanie, bo to tutaj, wiecie, mm, po prostu będzie część jego na, na dole, na dennicy, a część będzie gdzieś tam do połowy ramek. Też miałem tak. Można jakieś druciki, wiecie, wieszać i tak dalej, ale no nie widzę sensu. Jakby to był jeszcze wyższa ta dennica, to może wtedy bym się bał, że coś się matce stanie, ale tak to nie widziałem żadnych tam problemów. Dobra, chociaż jedną, widzicie. Kilka uli przejrzałem, dopiero jedna zaizolowana. Dobra, śpieszę się, bo chcę o pierwszej do domu wrócić i zrobić obiad. No powiem wam to samo. <laughs> Więc czy zobaczycie, tutaj są larwy. Tu jest o czerw. No ale to wiecie, czerw to ja przenoszę. Ale larwy, jajeczka. Szukamy matki. W miodni oczywiście. Yy, to jest stara matka, tylko tu jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Karolinka. Czyli jeszcze, no powiedziałbym, nie taka stara. No ale pszczoły stwierdziły, że też zrobią cichą wymianę. No powiem wam, w tym roku sporo jest tych cichych wymian i w tamtym roku pamiętam też było dużo. Jakieś takie dwa lata, gdzie naprawdę sporo mi się te pszczoły same wymieniają. Ech, no nic, szukam, jak znajdę matkę, to ją znakuję i też trzeba ją do gniazda przełożyć, jak w poprzedniej rodzince tamtej, pamiętacie. Dobra, jest matka. Nie było łatwo ją znaleźć. dwadzieścia minut szukania. Gdzie ona wyszła? A tu jest. Także już ją oznakowałem, dwa skrzydełka, bardzo żywiołowa, jak to te młode matki właśnie uciekają, stare to mają w nosie. Możesz brać ją na plaszcze i dalej nad jajka składa i niczym się nie interesuje. Dobra, zobaczę co tutaj. Czy jest jeszcze ta stara, czy nie jest. I tak ja dam tą młodą. No ale jak na przykład nie ma, to po prostu przełożę ramki z czerwiem z środkowego korpusu do gniazda, a z gniazda, jak są na przykład z pierzgą lub z miodem, no to przełożę do góry, zamienię po prostu. No ale muszę przejrzeć jeszcze gniazdo. Tamtą ramkę na chwilę tam odłożę. Muszę szybko, bo słońce jest mocne, żeby ten czerw za długo nie leżał na słońcu. Tak tylko zobaczę, czy czerwiła tutaj matka. Jak tak, no to wiem, że jest, a jak nie ma czerwiu, no to znaczy, że jej już tu nie było. Tak, no normalnie jest czerw kryty, są jajeczka, także matka tutaj cały czas jest, no tak jak tam, widzicie. No pewnie jakby były na jednym korpusie, to była większa szansa, że, że, że pszczoły wymienią tą matkę szybciej niż tak jak ta se czerwi na górze, ta na dole i sobie nie wchodzą w paradę. Dobra, muszę matkę złapać i ją po prostu tam przełożyć, a ten czerw no, nie mam gdzie dać, bo tam matka wszędzie czerwiła.
Także normalne. Pszczoły jej nic nie zrobią, bo to jest ten sam zapach, one znają tą matkę. Dobrze, dobrze, że przełożona, no tam parę ramek znowu zaczerwionych, ale wiecie, akurat teraz nie, nie, nie ma takich wielkich, że tak powiem, szkód, bo i tak te korpusy nie są pełne. Gdyby było tak, że inne ule są pełne, wiecie, po dwa korpusy miodu i tutaj gdzieś mi matka weszła, siedem osiem ramek, e, zamiast z miodem były z czerwiem, no to już trochę byłoby szkoda. A tutaj widzę, że no środek, powiedzmy, matka zaczerwiła z pięć sześć ramek, po bokach są ramki, no i na górze więcej miodu, nawet ładniej zasklepione niż w innych rodzinach, bo po prostu przeniosły jeszcze ten miód mm, i miały tak jakby na mniejszej powierzchni i wyglądają e, lepiej te ramki do kręcenia. Znaczy no lepiej, chodzi mi, że są takie w miarę napakowane. Nie wiem, czy to tutaj, o tutaj, widzicie, to jest cała ramka miodu, tutaj zaczęły sklepić wszędzie, jajeczek nie ma, kolejna podobna. Także na mniejszej powierzchni po prostu składowały miód. Więc mówię, nie, nie ma to jakiegoś bardzo negatywnego, mm, bardzo negatywnie nie wpłynęło, nie powinno wpłynąć na zbiór miodu. Dosyć dobrze to poukładały. Dobra, kończę, bo to już ostatni ul. E, jadę, jadę na obiad. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. E, także życzę Wam miłej niedzieli. <laughs> Wszystkiego dobrego. Odpoczywajcie. Cześć.